Cześć, witajcie, z tej strony Bartosz, witam was po raz kolejny na moim kanale i po raz kolejny w serii z newsami z Marvela, tak wiem, znaczy ogólnie marvelowskiej, sporo tego, ale ogólnie dzisiaj jest trzynastego grudnia, yy, w sumie równa osiemnasta, yy, zaraz powinna być premiera, o, a minuta, dobra, powinna być premiera yy, zwiastunu Across the Spider-Verse, czyli drugiej części serii yy, Spider-Man Into the Spider-Verse. Będzie to tryl-, trylogia z, w jakoś yy, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jakoś chyba pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie miała premierę właśnie druga część Across the Spider-Verse, a w dwa tysiące dwudziestym piątym bodajże, albo na końcu dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie miała premiera, będzie mia-, będzie miał premierę film Spider-Man Beyond the Spider-Verse i, i w sumie tyle. No, także dzisiaj już za czternaście minut mamy premierę, e, zwiastunu, więc puszczam szybko intro i ruszamy do reakcji. Dobra, dobra, zaczynamy, widzowie. Słuchaweczki sobie ubrałem. New trailer starts now. Ale się jaram. Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, Oscar Isaac, podkładam głos. Aktor, którego możecie kojarzyć chociażby z roli Moon Knighta z tegorocznego serialu, albo z roli Apokalipsy w X-Menach, albo z roli Poe Damerona w
I can hear you being quiet.
e, Star Warsach.
I, um, hope I didn't ice your game, man.
Dobra.
No one my age says those words in that order.
Kurczę, napisów zapomniałem włączyć.
Just hard to see my little man not being my little boy all the time.
Nic z tego nie zrozumiem bez napisów.
Yeah.
You know, for years I've been taking care of this little boy,
<laughs> Stan Lee. Z poprzedniego e, filmu to jest bodajże.
making sure he is loved, that he feels like he belongs wherever he wants to be.
Tak. Oj, muzyka świetna. Muzyka świetna.
He wants to go out into the world and do great big things.
Ale w tej animacji była genialna muzyka, no.
Not bad, kid.
And what I worry about most
I love you, Mom.
is they won't look out for you like us.
Miles! Wanna get out of here?
Jest Gwen.
Wherever you go from here, you have to promise to take care of that little boy for me. Make sure he never forgets where he came from.
Ja pierniczę, ile Spider-Manów!
And he never doubts that he is loved.
Jest klasyczny Spider-Man. Czekaj, czy...
And he never lets anyone tell him that he doesn't belong.
Jest mój Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć.
You gotta promise, Miles.
I promise.
Who do you think you are? Really?
Jezu, co jest?
We are supposed to be the good guys.
We are.
Co? Chwila. Co tu się właśnie wydarzyło? Kurczę, da się tu napisy włączyć? Kurczę, nie da się, bo to jest premiera. Dobra, no.
I can hear you quiet, Mom.
Co jest w ogóle?
I, um, hope I didn't ice your game, man.
Co?
No one my age says those words in that order.
It's just hard to see my little man not being my little boy all the time.
Yeah.
You know, for years I've been taking care of this little boy,
Jest Stan Lee. Ciekawe, czy go zanimują tutaj. Bo Marvel wykupił prawa do jego głosu i pokazywania jego twarzy.
making sure he's loved,
Jakichś starych nagrań czy coś. Ale to było dawno temu, więc powinno już...
that he feels like he belongs wherever he wants to be.
Może.
He wants to go out into the world and do great big things.
Może będzie Stan Lee Spider-Man. Ale nie, no muzyka świetna.
Not bad, kid.
Serio.
And what I worry about most,
Chwilka, zobaczmy ten strój, bo...
and what I worry,
E, e.
Not bad, kid.
O, właśnie. Spider-Man będzie miał, znaczy Miles Morales będzie miał nowy strój, ale to chyba nie jest jedyny nowy strój, który będzie posiadał tutaj Miles w, w tym filmie. Ten jest taki bardzo na styl Spider-Mana dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki niebiesko-czerwony, ale bardzo fajny.
and what I worry about most
I love you, Miles.
is they won't look out for you like us.
O, to widzieliśmy tam w tym teaserze, który był tam parę, parę miesięcy temu.
Miles! Wanna get out of here? Wherever you go from here, you have to promise to take care of that little boy for me.
O. O. Zobaczmy, czy jest tutaj ktoś znany. Na pewno Iron Spider był taki ten klasyczny. Czy to jest Holland? Chwila, chwila. Czy ten, Sp- ten Spider-Man trochę wygląda jak Spider-Man Toma Hollanda w tym takim swoim czarno-czerwonym stroju z początku e, tego Far From Home. Nie myślicie tak? No patrzcie, no jeden do jeden. Tylko że do góry nogami stoi, no ale bardzo podobnie wygląda. Tutaj to on, ten Spider-Man trochę jak Iron Spider wygląda.
To jakąś chyba kawusię sobie trzyma. Tylko że bez tych swoich takich kończyn metalowych, nie? E, tutaj nie, nie zobaczę. Ten, tego Spidermana skądś znam, ale to bardziej nie z komiksów, tylko ze... Chyba był taki styl Spidermana w grze Spider-Man z dwa tysiące osiemnastego. Tak czy siak, no nie no, jakby to był Tom Holland, to, to byłoby pięknie. Tutaj też jest jakiś Spider-Man, ale te, tego nie dowidzę. Tutaj... O! O! Jest, jest, patrzcie na to. Mamy go, mamy go. Spider-Man z gry. Spider-Man, Marvel Spider-Man. Ten strój widzieliśmy już w pierwszej części, w tych takich kryptach Spidermana u cioci May. Ale no fajnie, fajnie, że mamy tutaj Spidermana dosłownie wyciągniętego, wyciągniętego z gry. Znaczy nie wiem, czy on będzie jakoś wspominał o wydarzeniach, które stały się w grze. E, aczkolwiek strój jest z tej gry. Idzie on z jakimś innym, mniejszym Spidermanem. To jest chyba kobieta, nie wiem. Tutaj mam jakiegoś napakowanego Spidermana. To, to jest chyba też kobieta. Ale ten strój kojarzę. Tylko nie powiem wam, kto to jest. O, ten. Ten też jest znany. Ten taki biało-czerwony. On miał jakąś swoją nazwę, której teraz nie pamiętam, ale pewnie wam się znów wyświetli na, na ekranie.
Make sure he never forgets
O, jest powiedzmy Iron Spider. Trochę on wygląda, jakby korzystał z technologii Starka. Jezu, za dużo tego. Tu jest taki... Ten też wygląda jak Iron Spider, ma taki połą... żółto-czerwony strój. To jest fajny, ten mi się podoba. Nie no, za dużo do tego. <laughs> Co jest? Ile tych Spider-Manów?
where he
<laughs> Ten to w ogóle z jakiejś chyba policji uciekł. Wow. Ten wygląda bardzo podobnie jak Spider-Man Tobeya Maguire'a. Aczkolwiek pewnie to nie jest on.
came from.
Dobra, dobra. <laughs> Ten to w ogóle jakiś kreskówkowy, wyciągnięty z komiksów. Tu jest jakiś dziwny. Ja wygląda, jakby miał jakieś ręce krabowe. Nie no, to jest piękne, po prostu jakich my czasów dożyliśmy, że będziemy mieć chyba sto pięćdziesiąt Spider-Manów w ułamku sekundy na jednym ekranie. I pewnie połowa z nich będzie miała chociaż sekundową rolę w tym filmie. Jezu, jakie w ogóle ładne stroje. Nie powiem wam, co to za Spider-Many, bo w większości sam nie znam. Ale mamy klasycznego Spider-Mana.
And he never doubts that he is loved.
O, uroczy będzie ten film.
And
To był Vulture? Nie, to nie był chyba Vulture. Kto to był? Albo Vulture? Nie wiem, ale wiem, że w tym filmie główną rolę będzie miał ten taki... Ten taki... No... Plamkowy. Biały z czarnymi plamkami. Znów nie pamiętam, jak się nazywa. Nie przygotowałem się do tego filmu. No emocje, no.
lets anyone
Patrzcie.
O.
Tell him that he doesn't belong there.
Jest. Spider-Man dwa K dziewięćdziesiąt dziewięć. A ten to jest? Kto to jest ten Spider-Man? Nie wiem, ale animacja będzie genialna, no. Wydawało mi się, że nic nie przebije poprzedniego filmu.
I promise.
A tu twórcy... Twórcy... No mnie zaskoczyli, no. Omg. Serio, nie no, to musi być Tom Holland. No, dobra, to nie jest Tom Holland. Chociaż w sumie... Nie no, bardzo podobny strój. W ogóle walka pomiędzy wieloma Spider... O, ten strój też kojarzę. Ten strój też znam. E, walka pomiędzy Spider-Manem. Wszyscy się na tego biednego Milesa rzucają. No patrzcie, co to jest? Co to jest? No. Jezu. Co jest? Ciekawe, czy oni bazują na jakichś strojach, czy wymyślają, bo z komiksów o Spider-Manie były tysiące. Dobra, może przegiąłem, a może rzeczywiście były tysiące? No ale właśnie tutaj wszędzie idą te Spider-Many, no. Nie no, oni sobie na sto procent wymyślałem te stroje, ale... Wow! Kur... Co jest? Co to ma być? No popatrzcie, jakiś żółty Spider-Man, pszczółka mają normalnie. O, jest Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć. Eee. Nie no, no to jest po prostu wow.
We are supposed to be the good guys.
We are.
Across the Spider-Verse. No. Dobra. Widzowie, to było na tyle. Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zachęcam was bardzo do zasubskrybowania kanału oraz stawienia łapeczki w górę i pisania oczywiście miłych komentarzy. A ja życzę wam miłego końca weekendu lub miłego, znaczy miłego końca tygodnia, miłego weekendu. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach już w sobotę prawdopodobnie, albo w poniedziałek, albo w niedzielę. W którejś z tych trzech dni z takim bardzo dość sporym zestawem Lego i trzymajcie się i bye!